Zapraszamy na cotygodniowe najświeższe informacje ze świata naszych hoteli. Arche, noworoczne kolędowanie, koncert charytatywny w Cafe Fryderyk, a to nie wszystko. Zapraszam na pierwsze w tym roku wydanie Arche News. Zespoły Niekompletni oraz The Elements połączyły siły, by w kawiarni Cafe Fryderyk wyśpiewać najpiękniejsze utwory świąteczne na rzecz pomocy podopiecznym Siedleckiego Domowego Hospicjum dla Dzieci. Podczas muzycznego wieczoru odbył się kiermasz bożonarodzeniowy, zbiórki do puszek, a nawet aukcje sztuki. Dziękujemy wszystkim szlachetnym ludziom za wsparcie świątecznej pomocy. Do jednego z naszych mieszkań przeprowadziła się dziesięcioosobowa rodzina afgańskich uchodźców. Rodzina, która w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku została ewakuowana z Kabulu przez polskie wojsko. Głowa rodziny, pan Mahomed Khan, to afgański wojskowy współpracujący przez pięć lat z polskimi i koalicyjnymi żołnierzami. Rodzina przyjechała do nas prosto z ośrodka dla uchodźców w Bezwoli, a trafili tu dzięki Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Wsi Suchy Bór, które wspierało i opiekowało się rodziną w ośrodku. Spędź ferie zimowe z Arche. Fundacja Leny Grochowskiej, Stowarzyszenie Wspólnota Arche oraz Hotele Arche zapraszają dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat na ferie pełne niesamowitych wrażeń. W programie mnóstwo kreatywnych warsztatów artystycznych, między innymi ceramiczne, malarskie, tkackie, rzeźbiarskie, cukiernicze, dziennikarskie, fotograficzne i teatralne. Do tego wycieczka z atrakcjami do Arche Hoteli. Szczegółowe informacje oraz zapisy na stronie w w w kropka hotele kropka arche kropka p l oraz na naszym Facebooku. Klasycznie i na ludowo, od przedszkolaka do seniora. Grupa Arche rozpoczęła festiwal Krainy Polskie Kolędowanie. W miniony weekend wspólnie wyśpiewaliśmy najpiękniejsze kolędy i pastorałki w Łochowie i Janowie Podlaskim. Przed nami wspólne śpiewy w Warszawie, Konstancinie Jeziornie oraz w Siedlcach. Zapraszamy wszystkich do wspólnego kolędowania. Szczegóły festiwalu znajdziecie na naszym Facebooku. Dwór Uphagena otwarty. Niegdyś szpital katolicki, dziś czterogwiazdkowy hotel nieopodal Starego Miasta w Gdańsku.
Kompleks z pewnością zaskoczy znawców historii i miłośników nieoczywistych wnętrz. Dwór Uphagena w Gdańsku to wyjątkowa perła w kolekcji obiektów Grupy Arche. Zapraszamy do rezerwacji pokoi i inwestowania. A na koniec dobre informacje w nowym roku. Za budowanie jakości i wartości polskiego hotelarstwa, za szczere zaangażowanie w działania społeczne, prezes Władysław Grochowski już po raz kolejny otrzymał zaszczytne miano Człowieka Roku Polskiego Hotelarstwa. Po raz kolejny rozpiera nas wielka duma. Serdecznie gratulujemy, panie prezesie. Na dziś to wszystko, a na kolejne optymistyczne Arche Newsy zapraszamy już za tydzień.